Powitać. Many znowu niemrawy, bo chory jest. No, antybiotyk bierze. Bo się u Rafałka we wtorek załatwił, ale nie mam do Rafałka pretensji. Okej, jedziemy. No, w dzisiejszym filmie będzie o graniu dziusami, nie o lotowaniu. O tej kuracji dwudziestoośmiodniowej, o której wspominałem. O karmach. O wspólnym gołębniku i o wynikach i kategoriach. I na końcu będzie o Łukaszu Piszczku, bo ostatnio zapomniałem. I ktoś mi tam przypomniał. <clears throat> Dobra, jedziemy. O, odnośnie grania gołębiami, no to przypomniała mi się taka, znaczy mi się nie przypomniało, tylko Przemcio mi przypomniał. Pozdrawiam Przemka. Kiedyś miałem takiego gołębia siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt jeden. Bardzo dobry lotnik. I w rozpłodzie też. I jeszcze jak tutaj miałem ten stary gołębnik na stodole, <clears throat> to Przemcio kiedyś do mnie przyjechał, to był piątek. To był wieczor-, wieczorny oblot. No i te samce tam sobie spokojnie trenowały. Ja tam nie, nie wymuszałem. No i e, tam zrobiłem takiego knifa. Knifa. E, Przemcio to nagrał. Mówi, że gdzieś to na komputerze ma. No to Przemcio, weź to poszukaj, bo to trzeba, to ja tam wkleję do filmu, to sobie się pośmiejemy. E, no i ja wziąłem jakąś tam pierwszą, lepszą samicę, złapałem do ręki, a mam tutaj na taki podest, po schodach się wchodziło tam na górę i tam był taki podest, wziąłem samicę do ręki, no i tak wystawiłem ją na skraj dachu, tą samicę, i ten siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt jeden przyleciał, po prostu usiadł mi na rękach i tam zaczął się bawić z tą samicą. Tak ją smyrał tam po głowie, tam takie, takie tematy. No efekt tego był taki, to Przemcio bym Cię prosił, żebyś to potwierdził w komentarzu, efekt tego był taki, że ten gołąb yy, z lotu, a to byłoby bodajże pięćset sześćdziesiąt albo pięćset osiemdziesiąt, to on zrobił pierwszy na oddział, jedynkę zrobił. <clears throat> No ale to tak, e, to tylko takie Knif, taki mały knif to był. No i teraz muszę wrócić do tej kuracji dwudziestoośmiodniowej, o której swego czasu był film odnośnie chlamydii, ornitozy i tak dalej. Chociaż tam to już jest, chodzi generalnie o te oczy. Chociaż tam też jest taka, e, taka teoria, że to mogą być też chlamydie. E, no i namawiałem Was do tej dwudziestoośmiodniowej kuracji tetracykliną. To nie jest moja kuracja, powtarzam, tylko to jest kuracja, którą Hans Hirn wykonuje. No i tam było dużo zapytań i dlatego muszę do tego wrócić. Przedwczoraj rozmawiałem z Hansem znowu z pół godziny, żeby tam dopytać parę rzeczy i tak dalej, bo też są pytania i też Grzegorz, pozdrawiam Grzegorza, tam z centralnej Polski. Eee, wykład mi zrobił, że nie, bo to jak dwadzieścia osiem dni, bo to antybiotyk, no tam zagrzybione będą, znowu kurację trzeba robić i tak dalej, dlatego wyjaśniam. A najpierw w sumie to pokażę ten produkt, który najlepiej kupić, bo to jest najtaniej. Generalnie te, czysta tetracyklina jest nie do kupienia. To się nazywa oksytetracyklina zero zero pięć G przez G. O, tu odwrotnie jest, odwrotnie, bo to lustrzanka jest. Oksytetracyklina. E, sto gram, piętnaście dwadzieścia złotych, zależy od weta. Ale o co taka mam? No, że tu dwadzieścia osiem dni, że za dużo i tak dalej. No to zadzwoniłem do Hirna. Aha, moje trzeci dzień dostaję. Zadzwoniłem do Hirna i pytam o te rzeczy. Mówię, czemu to ma służyć w ogóle dwadzieścia osiem dni? Przecież wety to tam mówią osiem, dziesięć, dwanaście dni. Albo jeśli już to dziesięć dni, potem tydzień przerwy i znowu dziesięć dni. To, to teorie są różne. E, wiadomo, Hirn to nie jest taki jakiś e, w gorącej wodzie kąpany i po prostu ktoś mu coś tam powiedział albo on sobie wymyślił i on to stosuje. Nie, on, ma, on miał takiego e, fajnego profesora w Niemczech, on już nie żyje, on mi to wszystko tłumaczył i ten profesor mu to wyjaśnił. <clears throat> Generalnie te dwadzieścia osiem dni, to znaczy powinno się przez około pięć dni dać wyższą dawkę. Aha, dawkowanie tego. pięć dni, dwa gramy na litr wody przez pierwsze pięć dni, a pozostałe dni jeden gram na litr wody. <clears throat> I on mu to wszystko wyjaśnił, że kurde, <laughs> ciężko to znowu wytłumaczyć. E, żeby ta kuracja była skuteczna, to ona właśnie dlatego musi trwać aż dwadzieścia osiem dni. Żeby po prostu wytępić to dziadostwo do końca, do końca. I te dziesięciodniowe, czy, czy, czy dwu, nawet dwunastodniowe, to jest za krótko. To profesor po prostu stwierdził. Profesor. I jaki, jaki jest efekt tego? Efekt jest taki, bo Hirn to już lata. Nigdy, nigdy rok po roku. Zapamiętajcie, nigdy rok po roku. Ale on już to lata stosuje i generalnie nie ma problemów z mutkami, że tam coś takiego się pojawia, po prostu stare, bo to w sumie robicie to teraz praktycznie zimą. E, Za dwa miesiące, no dwa i pół, będziecie łączyć w pary, więc te gołębie będą czyste. <clears throat> I po prostu wytępicie to i nie będziecie mieć z tym problemu. <clears throat> Z drugiej strony od siebie mogę dodać, że e, dlaczego ja, bo jak <clears throat> generalnie u starych gołębi, fakt, że mi się to w, u tych młodych w tym roku y, y, przytrafiło nieszczęsnych, ale to bym się skłaniał tylko i wyłącznie do tego, że ja tu miałem taki, y, mówiąc, międzynarodowy wspólny gołębnik, bo to były gołębie od jedenastu ludzi. <clears throat> Najmniej było moich. Być może dlatego mi to wyszło, tym bardziej, że żadnych kuracji, co wcześniej na filmie mówiłem, że żadnych kuracji tam nie robiłem tym gołębiom. <clears throat> Gdzie powinno się coś takiego, jak się ściąga gołębie, mutki z z jakiejś większej ilości, od większej ilości hodowców, to należy po prostu te gołębie przeleczyć, bo inaczej będą problemy. Ja e, nie leczyłem, nie robiłem e, kuracji tym młódkom, bo tu nie chodzi mi o międzynarodowy wspólny gołębnik e, i żeby... Mm, Po prostu chodziło mi o to, że ja tymi gołębiami oczywiście w przyszłości chcę lotować i ja nie faszeruję młodych gołębi antybiotykami i, i, i to, że one na młode kiepsko poleciały, to wcale nie znaczy, że one będą leciały kiepsko albo na takim samym poziomie, albo jeszcze gorzej niż na młode. Ja sobie to ogarnę, zawsze to wam powtarzam. <clears throat> Dlaczego Many na przykład nie ma z tym problemu? Bo Many zawsze jak gołębie wracają z lotu, to co podaje? Letnią herbatę. Letnią herbatę. Przecież jeśli gołąb leci przy trzydziestostopniowym upale albo jeszcze więcej i wy mu dacie tam zimnej wody, jak on wraca bezpośrednio, to po prostu jest todos muertos et spiritus sanctus. <clears throat> Dlatego namawiam. A jeśli już, to po prostu ta woda musi być jakaś taka odstana, albo nie bójcie się dolać do tej wody po prostu trochę e, przegotowanej, żeby ona była taka mniej, jak to powiedzieć, mniej żywa. O, i będzie mniej później tych problemów z tak zwanym harczeniem, rzężeniem. <clears throat> Ale ja się nie znam. Aha. No i tam odnośnie jeszcze, że tam problem, bo tam grzybów po, po dwudziestoośmiodniowej kuracji, to tam znowu trzeba kurację na grzyba robić. Aha, jeszcze y, przynajmniej raz w tygodniu probiotyk i elektrolit podczas tej kuracji. I teraz odnośnie tych grzybów. No bo też zadałem oczywiście Hansowi to pytanie, a co z grzybami? <clears throat> I on powiedział, że on, a robi to już hąset lat, że sporadycznie po tej kuracji te grzyby mu się pokazały. Dlaczego? Bo Hirn nie nadużywa antybiotyków. U Was się to pojawi, jeśli te antybiotyki nadużywacie tego. Ale jeśli tak, jak to się mówi, bez, bez chemii, no to nie ma problemu. Poza tym jest okres zimowy, te gołębie to się tak nie rozwija jak w okresie letnim. <clears throat> No to ta sprawa e, załatwiona. E, odnośnie karmy tych, ale nie moich, bo mm, tak sobie oglądam, bo to jest u mnie na czasie teraz, ten, e, to karmienie gołębi w trakcie sezonu lotowego. Są różne, różne szkoły i tak dalej. I, i spotkałem się, mm, jest taka chyba nowa to jest taki sposób hodowcy z Polski, który chyba w tamtym roku albo dwa lata temu bardzo dobry wynik w Polsce osiągnął. Mniejsza o nazwisko, broń Boże, nie mam nic przeciwko niemu. No i sobie przestudiowałem ten, ten schemat żywienia i w tym schemacie jest coś takiego, że praktycznie od momentu, jak gołębie wracają, czyli od dnia powrotu i zaraz początek tygodnia, to tam się dosyć mocno białkiem karmi. Czyli tam są groszki i tak dalej. <clears throat> No u niego się to sprawdza, chociaż, chociaż nie w jednym przypadku, ani w dwóch, bo rozmawiałem z ludźmi, którzy na ten system się zdecydowali, że im to nie wychodzi. Że pod koniec tygodnia gołębie słabiej jedzą i tak dalej. <clears throat> To by szło ogarnąć, ale to już naprawdę trzeba dużo wisieć na telefonie z tamtym hodowcą. Nie wiem, czy on ma czasu, to tam była rozpiska, ale nie wiem, czy to się tam da radę zrobić. Jesus, czternaście minut. A ja jeszcze jestem gdzie, nigdzie. <clears throat> Ale generalnie chodzi, że początek tygodnia, dzień powrotu z lotu i następny dzień to nie może być na, na wysokim poziomie białka. Dlaczego? Przecież gołąb to nie jest górnik, który wraca z szychty i na drugi dzień idzie znowu do roboty. Yy, ciężko zapieprzać. <clears throat> Tak to się nie odbywa. On nie musi dostać tej energii na natychmiast. Takie moje zdanie. <clears throat> Aha, i teraz <clears throat> odnośnie, odnośnie wspólnego gołębnika. No bo teraz, w sumie nie teraz, ale już od jakiegoś czasu, już ileś tam lat temu, dostaję telefony: Many, robimy wspólny gołębnik, albo Many, rób wspólny gołębnik. Otóż nie. Many, nie będzie robił wspólnego gołębnika. Pomysł miałem, zaraz wam wytłumaczę, na czym mój... Po... O, knifa wam sprzedaję, bo dawno knifów nie było. Podejrzewam, że możecie to wykorzystać. Bo many taki jest, że sprzedaje knify na, na Cito. <clears throat> No, swego czasu, znaczy swego czasu, no to już dużo lat do temu, jak yy, pierwsze wspólne gołębniki w Polsce się odbywały, no to pojechałem do takiego organizatora, który postawił jeden z pierwszych wspólnych gołębników w Polsce. Z fantastycznym zapleczem i tak dalej. No i <clears throat> zwiedziłem gołębniki, pokazałem dwie rzeczy, które nie powinny tak być, moim zdaniem. Oczywiście nie dał sobie tego powiedzieć. I e, w sumie to chyba żeśmy z siedem albo nawet osiem godzin e, przegadali tam. E, już tam nawet głodny byłem, no chyba dwie kawy tylko dostałem, no zostałem poczęstowany, może trzema kawami. <clears throat> Ale nie, nie, nie to ma znaczenie. No i najpierw, najpierw wysłuchałem e, pewnie ze dwie godziny e, historii tego pana, który został wysterowany przez innego hodowcę, notabene bardzo do dzisiaj znanego w Polsce, na potężną kasę. Po prostu, no szok. Szok. Ale nie w sensie, że tam jakiś oszukany, tylko że tam no, hodowla została zakupiona, a to dobra, nie chcę się e, coś tam, coś tam. No i ten pan tam pracował, dowiedziałem się za jaką kwotę, też kosmiczna. I w ogóle tam jechałem z takimi, z takim nastawieniem, że dobra, jak mnie zapyta za ile to ja tu mam pracować, czy chcę pracować, no to pomyślałem pewną kwotę X, no a on mi opowiada, że tamten to miał tą kwotę trzy iks. To, o której ja myślałem. <clears throat> No ale sobie myślę, po co on mi to opowiada? No to, to jak ja mam w ogóle się teraz zachować? To jest, skoro on mi tam mówi, że tam gościowi płacił tyle hajsu, no to jak ja tu wyskoczę z tymi frytkami, to nie wiem, albo mnie wyśmieje, albo coś tam, coś tam. No więc powiedziałem tą moją pierwotną kwotę, o której myślałem, powiedziałem dwa iks. No i tam, dobra, to on to sobie przemyśli. No i Że da mi za kilka dni odpowiedź. No, ta odpowiedź nie nadchodziła, więc wysłałem es em es a, że no co tam, co tam. No więc ten pan odpisał mi również es em esem, że moja propozycja jest nierynkowa. Okej, no problem. Ja nie muszę tam pracować. Nie pcham się do tego. Że muszę. No ale efekt tego jest taki, <clears throat> bo ja już ten temat, bo to były początki tych wspólnych gołębników, a ja już w Niemcowi tam węszyłem i tam sobie już dopytywałem, a jak, a co, a dlaczego i tak dalej. Także ja byłem w miarę przygotowany do, te, do tematu i myślę, że żebym to po prostu ogarnął. Ale efekt, efekt tego był i jest taki, że to nie funkcjonuje tak, jak powinno funkcjonować do dzisiaj. Do dzisiaj, bo to nie jest tak, to nie jest tak, że ciach i już wspólny gołębnik robię. No, no niestety dużo ludzi tak w Polsce myśli i po prostu przejechało się na tym. Przejechało się na tym, bo to tak y, nie działa. Y, po prostu trzeba, trzeba trochę na ten temat wiedzieć. Ja nie będę tutaj nikogo chwalił, y, ale jest, jest coś takiego w Polsce, że to bardzo dobrze działa, ale też niestety, i to niestety większość, że to nie działa tak, jak powinno działać. Eee, to znaczy nie, żebym ja znowu coś Polakom zarzucał, bo nie jestem antypolski, no. Zresztą w ogóle tak, taki trochę z innej beczki, to jak tam za młodego grałem w Goświęcinie w nogę i graliśmy w, w grupie kędzierzyńsko-kozielskiej, to jak jechaliśmy na wyjazdy, to nas wyzywali od Hadziajów. A jak nas przenieśli do grupy głubczyckiej, to nas wyzywali od Hanysów. No już taka, taka, tak to wygląda. No. Trudno, był czas przywyknąć przecież. Okej, kurde, ja muszę kończyć, bo tu u Głuchy się pamięć skończy. Ja trzeba chyba będzie coś dograć.
Może siedem minut. Nie wiem, co tam Małgorzata ma w tym, w tym swoim telefonie. Dobra, e, sorry. No i teraz jedziemy z moim pomysłem na mój wspólny gołębnik, którego nie będzie. Ale many nie ma patentu na to, to nie jest opatentowane. Zróbcie to po swojemu. Już wam daję pomysł. Po prostu wymyśliłem sobie, że zrobię międzynarodowy wspólny gołębnik. Nawet były ulotki wydrukowane. Miał się nazywać Elite Loft. Elite Loft. I wymyśliłem sobie, że ten go, wspólny gołębnik będzie tylko na dwieście gołębi. Uuu, już to słyszę. Co to, to mi się nie opłaca. Słuchajcie do końca. Że będzie tylko na dwieście gołębi. Będą, będzie w tym gołębniku dwieście młódków od stu praktycznie najlepszych graczy z zachodniej Europy. Z zachodniej. Miało nie być ani jednego gołębia z Polski. No bo ja jestem przecież snobistyczno-kosmopolityczno, snobistyczno-kosmopolitycznym hamem. <clears throat> Nie miało nie być ani jednego gołębia z Polski. Miało to kosztować sto pięćdziesiąt euro od sztuki i pula nagród na nagrody miała wynosić ile? Już Wam mówię, sto procent. sto procent. No już to słyszę. No to jaki w tym interes? To już Wam tłumaczę. sto procent nagrody, ale po sezonie gołębie przychodzą na moją własność. I teraz przy założeniu, że z tych dwustu zostałoby tylko sto od topowych graczy z Europy. Ja to wszystko sprzedaję. Średnia to by tam letko było z tysiąc złotych od sztuki. No to jest sto tysięcy. A nakłady jakie? Praktycznie żadne. Bo wiecie, jak to miało wyglądać? Bo te gołębie miały być lotowane pod moim nazwiskiem, jako Bula Manfred, i miały brać udział w programie lotowym oddziału.
Można. Jak najbardziej. sto procent na nagrody. Finał to ten ostatni nasz lot oddziałowy. sto procent na nagrody. Reszta po sezonie moje. Ja sobie to predaję. To ile mnie to kosztuje? No szczepionki, tam chipy, karma. Te cztery miesiące czy pięć. To nie ma kosztów. No, przy dwustu gołębiach, no to już weźmy tam dziewięćdziesiąt tysięcy w cztery miesiące. No to chyba dobry cash. Ale se to odpuściłem. Po co? <clears throat> Ale weźcie sobie. Aha! I teraz jest pytanie, bo zadacie mi pytanie. A jaką miałbyś pewność, że ludzie by ci to dali, te gołębie, tych stu debeściaków? Ano praktycznie stuprocentową. Bo przedstawiłem ten pomysł Jocherbocowi i Jo powiedział: Manfred, to jest zajebisty pomysł. To wszyscy ludzie, którzy są w moim katalogu, to masz obligatoryjnie od nich po te dwie sztuki, plus jeszcze tam iluś tam ludzi. I to dają. I to był cash, tak o, cyk. Bez żadnych tam e, odprowadzania podatków. No przecież lotowałem sobie u siebie w oddziale. Ale wam tu sprzedaję knify. Okej. Dobra. No to tak pokrótce. Miałem więcej tematów, ale w tym tygodniu rozmawiałem z ludźmi i ja w ogóle nie wiedziałem, ale nagle, bo dla mnie to jest jakaś, jakaś nie wiem, obstrukcja, abstrakcja, że na loty gołębi młodych jest G M P i kategoria A i podobno nie możesz wziąć gołębia, którego dałeś do G M P i nie możesz go jednocześnie wziąć do kategorii A. To jest przecież totalny bezsens. No nie wiem, kto ten regulamin... Znaczy, <laughs> znowu będą, że jadę po zarządzie. Nie no, nie jadę po zarządzie, ale to jest totalny bezsens. Ten regulamin stworzył ktoś, kto w życiu nie wylatał jakiegokolwiek wyniku. Czy ja muszę to... Nie wiem, pogłówkujcie, pogłówkujcie. I czy ja muszę to uzasadniać, dlaczego ja uważam, że to jest bez sensu? No chyba nie, no ale bo dla mnie to jest to, no, jakieś, <laughs> delikatnie mówiąc, nie halo. I teraz, i teraz wracając, bo to trzeba kończyć, wracając do Łukasza Piszczka.
No bo generalnie było tak, że jest telefon od prezesa tego Disco Polo i no, trenerem miał być Marek Papszun, Łukasz Piszczek jego asystentem. Dobra, róbcie, róbcie, kompletujcie sobie sztab. Jak już było wszystko dograne, sztab skompletowany, no to dwa dni, czy nawet w przeddzień ogłoszenia tego mm, trenera reprezentacji, no to się okazuje, że będzie inny trener reprezentacji. No to takie, nie wiem, nie powiem, że polskie, no ale chore trochę. <clears throat> Dlatego tego prezesa to nie wiem, to trzeba puścić. Niech on tam sobie idzie z torbami i niech tam żubry pasie. To by na dzisiaj było tyle. Pozdrawiam. Życzę miłego weekendu. Good flug.